Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter.
Cześć. Dzisiaj z fajnego miejsca. Jesteśmy nad jeziorem Płotki. Siedzimy sobie na łódce i opowiem Wam dzisiaj o dalszej części naszych wakacji. Dalszą częścią wakacji było wyjazd z Lazurowego Wybrzeża w kierunku miejscowości Cassis i przepięknych kalanków, kalanki, czyli fiordy francuskie. A o tych fiordach francuskich opowiem Wam dzisiaj Ala i przedstawimy Wam jakiś mały materiał. Serdecznie zapraszamy, pozdrawiamy mocno.
Z Lazurowego Wybrzeża pojechaliśmy do Prowansji, w kierunku Marsylii, czyli drugiego co do wielkości miasta Francji, a jednocześnie stolicy Prowansji. Niedaleko Marsylii, w okolicach miejscowości Saint-Cyr-sur-Mer, znaleźliśmy bardzo urokliwy kemping. Kemping bardzo przyjemny, z dużym basenem, boiskiem, barem i sklepem. Recepcjonista powiedział nam, że niedaleko, bo 30 minut piechotą od kempingu znajduje się bardzo fajna, dzika plaża. Oczywiście skorzystaliśmy z podpowiedzi i poszliśmy na tą plażę i faktycznie okazało się to bardzo, bardzo przyjemne, urokliwe miejsce, z którego często korzystaliśmy. Natomiast największe atrakcje tego regionu to oczywiście kalanki między Marsylią a miejscowością Cassis. I na kolejnego dnia, w kolejnym dniu odwiedziliśmy Cassis. Jest to bardzo niewielkie portowe miasteczko, do którego warto się udać, ale przede wszystkim skorzystać z parkingu, który znajduje się nieopodal, dlatego że Cassis jest bardzo ciasnym miasteczkiem z małą ilością parkingów, które zawsze są zajęte, więc ten parking pod miastem jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Parking jest bardzo duży, z toaletą, zawsze tam będą miejsca. Z tego parkingu jeżdżą co chwilkę bardzo małe busiki, które wożą turystów albo do centrum Cassis, albo poza Cassis, w miejsce, gdzie rozpoczynają się szlaki piesze. My pierwszego dnia skorzystaliśmy i pojechaliśmy do centrum Cassis, do portu, który otoczony jest malowniczymi kamieniczkami. W porcie kupiliśmy bilety na rejs wycieczkowy.
bo z portu co chwilę właściwie wypływają małe stateczki wycieczkowe, które zabierają turystów, aby z wody, z morza mogli podziwiać kalanki. Po zakupieniu biletu wybraliśmy się na nasz stateczek, zajęliśmy miejsca, bardzo podekscytowani, zadowoleni, czekając na kolejnych turystów, którzy też wykupili bilety. No, przed nami widok, który się rozciągał, po prostu zakryła mgła. Pogoda diametralnie zmieniła się właściwie w ciągu kilkunastu minut. Troszkę się zestresowaliśmy, dlatego że liczyliśmy na tą atrakcję, liczyliśmy na to <laughs> zwiedzanie, podziwianie tych zatoczek. Natomiast zwróciliśmy uwagę, że turyści rezygnują, schodzą ze statku. Podeszliśmy do kapitana, który wytłumaczył nam, że albo możemy zrezygnować i oddać bilety w kasie, albo możemy też chwilę poczekać, bo ta mgła opadnie. No tutaj wybraliśmy tą drugą opcję. Poszliśmy pospacerować po miasteczku, pogubić się w tych wąskich, ciasnych uliczkach. Zwiedziliśmy parę ładnych miejsc, plażę miejską, boulangerie. No i zbliżała się pora obiadowa. Stwierdziliśmy, że będąc już w tym portowym miasteczku, wykorzystamy te liczne kawiarenki i restauracje, które oferują owoce morza, ryby i spróbujemy tutaj coś pysznego zjeść. Chodziła nam po głowie zupa bouillabaisse, bo usłyszeliśmy, że jest to taka słynna zupa tego regionu, ale cena powaliła nas na nogi i stwierdziliśmy, że wybierzemy troszkę tańszą opcję, ale ta zupa, którą my jedliśmy, też była bardzo pyszna. Skorzystaliśmy również z takich dań, których do tej pory nie próbowaliśmy, między innymi takie frytki z małych rybek. Można wybrać trzy opcje. Jedna z nich to 3 kalanki, druga 4, a trzecia 5 kalanek. Oczywiście ta ilość kalanek zależy od ceny oraz czasu, w którym trwa rejs. My wybraliśmy 3 kalanki i rejs trwał 45 minut. Wydaje mi się, że ta opcja jest wystarczająca, żeby podziwiać te zatoczki. Faktycznie słońce zaświeciło i ukazały się znowu te przepiękne widoki, bo ten lazur morza odbijający się od tych pięknych, wapiennych skał robi ogromne wrażenie. W trakcie rejsu podziwialiśmy te zatoczki i naszym oczom ukazywały się co chwila takie dzikie plaże, które czasami były właściwie dostępne tylko z morza, z wody. Jeśli ktoś płynął jakimś motorówką, kajakiem czy statkiem wycieczkowym, to faktycznie można było z nich skorzystać. W trakcie rejsu widzieliśmy przepiękne miejsca, gdzie widać było dużo ryb.
Można było je podziwiać. Robiły wrażenie. Z stateczku widać było również z portu wielki, wysoki na prawie 400 metrów nad poziomem morza klif Cap Canaille. Jest to największy klif Francji, ale też jeden z większych w Europie. Ten klif jest zbudowany z troszkę ciemniejszej skały, ale w słońcu ona pięknie tutaj się ukazywała. Drugiego dnia wybraliśmy się na piesze wędrówki po kalankach. Również skorzystaliśmy z tego parkingu, na którym zostawiliśmy auto i autobusem dojechaliśmy prawie pod sam szlak turystyczny, który prowadzi wzdłuż kalanek. Te skaliste, poszarpane wybrzeże jest bardzo wymagające, jeśli chodzi o wędrówkę, też temperatura dosyć wysoka, ale warto się pomęczyć i pospacerować, bo widoki były naprawdę przepiękne, a zdjęcia, które zrobiliśmy, robią wrażenie. Ten obszar to teren Parku Narodowego. Również skorzystaliśmy tutaj, będąc w tym regionie, z uroków kilku miasteczek nadmorskich, między innymi miejscowości La Ciotat oraz Saint-Cyr-sur-Mer.
So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know.
Ja od siebie dodam, że Cassis, no przepiękne, widokowe dla pięknych ujęć i tam faktycznie widać, że jest to lazurowe wybrzeże. No miejsce przepiękne widokowo, serdecznie wszystkim polecam. Naprawdę warto tam pojechać, przepłynąć się stateczkiem, na pewno powędrować po kalankach. Przefantastyczne miejsce. Zapraszamy. Dziękujemy za oglądanie odcinka. Piszcie do nas w komentarzach, łapkujcie i subskrybujcie. Cieszymy się, że jesteście z nami. Serdecznie pozdrawiamy. Pa, pa, hej.
In front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't Have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my
Słuchajcie, tu wariują bobry. Mnóstwo drzew ponadgryzanych. Bobry po tej stronie jeziora wariują.
Searching for something that ain't.